Witam, a zatem w Bolkowie policjanci dopuścili się kategorycznego błędu, w którym to nie zabezpieczyli pojazdu skradzionego ze złodziejem. Przedstawiony obraz przedstawia prawidłowe zablokowanie auta, które powinno być dokonane przez policjantów, a takie, takie zablokowanie pojazdu nie było. Policjanci stanęli bokiem do auta, radiowozem w ogóle pozwalając na odjazd podejrzanego razem ze skradzionym pojazdem. I jeszcze, no trudno, no zostaje mi współczuć temu policjantowi, który tam został postrzelony, no niech sobie wraca do zdrowia w nogę. Czyli, drodzy widzowie, tak właśnie się przedstawia prawidłowo, jak powinny być zablokowany pojazd. Ten żółty samochodzik, który jest tu namalowany, jest tym samochodem, który powinien zostać zablokowany i skradziony. W środku jest przestępca, a policja powinna właśnie tak zablokować mu drogę i nie dopuścić do tego, aby on odjechał. Jasne, może odjechać wstecz, ale wtedy zderzy się z pojazdem policyjnym. Ale lepiej, żeby się zderzył z pojazdem policyjnym, niż jak wtedy się stało, że jeszcze samochód sobie odjechał i rozwalił trzy auta. Czyja to jest wina? Policjantów, bo nie zabezpieczyli pojazdu, który zatrzymali. Pojazd miał być zatrzymany razem z podejrzanym. Podejrzanemu nie zależy na niczym. On miał wyrok, miał zostać zatrzymany nawet do odsiadki. Więc no tutaj niestety, ale winę ponosi, no niestety, ale policja, bo no nie da się tu ukryć, że no jest to nieudolna akcja. I nawet samo to, jak postawili samochód, świadczy o przeszkoleniu danej jednostki policji. I tutaj, no niestety, ale krytyka musi być i musi wybrzmieć. Wiem, że może się to nie spodobać komuś, no ale taka, taka jest rea- realia.